Cześć, to jest już drugi poradnik do gry Nostale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się rajdami. Są, jest bardzo dużo rajdów w Nostale, to wymienię wam wszystkie. Przedział levelu dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć, rajd Króla Kurczaków, przedział trzydzieści dziewięćdziesiąt dziewięć, nagroda czterdziestego dziewiątego levela, rajd Matki Kuby, czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć, rajd Ksysenload, pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, rajd na Maju, sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć to jest rajd olbrzymiego slajd, siedemdziesiąt na dziewię-, do dziewięćdziesięciu dziewięciu to jest rajd olbrzymiego czarnego pająka, a osiemdziesiąt na dziesięć to jest rajd bandy rozbójników. Można zrobić <clears throat> no wszystkie rajdy można albo zrobić, o właśnie, dzisiaj gigantyczny slajd, przedział level sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć. Na rajd Króla Kurczaków są brane same <clears throat> K F C, K F C są brane, są brane same na, na ten rajd są same brane Maru z tym, z karłami, czy się z poziom profesji. Na rajd <clears throat> Matki Kuby jest brany dużo rajdów, na dużo kart ognia. <clears throat> Na rajd Senlady bardzo dużo branych kart światła, nie wiem czemu, i kart mroku. Wszystkie ogólnie karty. Na rajd na Maju też same Maru z dwudziestym poziomem profesji, Holly W K. sześćdziesiąt, na olbrzymiego slajda jeszcze nie, bo jeszcze nie byłem. A, zapomniałem wymienić. czterdzieści, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć rajd mrocznej kasty. Na ten rajd są same brane, same karty światła. Dobrze, to jeszcze jest rajd na Maju, to jest tam ten. Aż olbrzymiego slajd. Nie wiem i tak później już dalej nie wiem. Rajd K F C można zrobić tutaj, rajd Matki Kuby można zrobić w czasoprzestrzeni specjalnej, rajd Ksysenlat również. <clears throat> A tak wygląda start rajdu Króla Kurczaków. Dobrze, to było na tyle, trzymajcie się i cześć.